I o kapuca i siema. To jest człowiek, który jakby nie patrzył wypromował mój kanał. To jest Darek z kanału Saracen.
Przesada.
Także bardzo Ci dziękuję, Darku, minął rok i wpłynęło masę subskrypcji, wiesz o tym?
Od ostatniego spotkania prawie rok.
No, rok i wpłynęło jakieś, kurde, szczelem 400 subów, ale to pod wpływem tego człowieka, także ja już promowałem kanał Darka, także wbijajcie na kanał Darka. Link do kanału zostawię pod filmikiem. A my jesteśmy na ognisku. O, tam jest ognisko. Darek. O, jest, widać ognisko. O, widać.
Pikanie, szkoda, że pojechałeś.
No właśnie, pik pikanie pojechał. Był, pojechał, mieliśmy się spotkać. Ale będzie okazja, nie ma problemu. Jak my to mówimy, nie ma daleko w naszym gronie YouTube'owym.
Nie ma daleko.
My się spotkamy jeszcze, także ja dziękuję Darkowi.
Nie ma za to. Naprawdę, po prostu twoje filmy na to zasługują.
No moje są filmy proste, swojskie w przekazie, także ja Ci dziękuję, Darek, także spotkaliśmy się rok temu, spotykamy się po roku.
Jeszcze nie raz się spotkamy.
Jeszcze jeden raz się spotkamy. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję Darkowi, że przyjechał na zaproszenie na ognisko, tam ktoś przeszkadza w ognisku, ale jest super atmosfera. Pozdrawiamy, do następnego, siema.
Trzymajcie się.